Wiesz co, Holendrzy w ogóle są brudasami, sorry, że tak mówię, ale um, z mojego doświadczenia piętnastoletniego naprawdę Holender nie dba o siebie i widzisz te dziewczyny chodzące po ulicach z nieumytymi włosami i tak dalej.
I to też jest...
Naprawdę Holender taki, też no, mówimy o stereotypach, a sami jakby generalizujemy, ale ja w bloku mam jedną tylko rodzinę holenderską. Cała reszta to jest, to są ludzie napływowi i tylko oni śmiecą. Przysięgam, e, zawsze jak jest, wiesz, pozbywanie się choinki, to stróżka tych jakby igliwia zawsze prowadzi do nich do domu i to jest tak nawalone tego zawsze, ale wszędzie naprawdę cały korytarz anektują, bo oni mają dzieci i wiesz, jakieś brudne rzeczy wszędzie się walają. I to jest jedyna rodzina, gdzie jest blok sześciopiętrowy, jedyna rodzina, która robi śmietnik, to jest holenderska, więc jaki ja mam obraz też o nich? No, że są brudasami, tak?
Mhm. No wiadomo, też nie można generalizować, no ale...
Ale są głośni na przykład. Oni się nie liczą z tym, że jakby, e, wiesz, powiem coś za głośno, to ich nie obchodzi, nie? Na przykład w, samo, w tych, w, w komunikacji publicznej e, bardzo głośno potrafią rozmawiać przez telefon i ich to w ogóle nie interesuje. A Holendrzy, którzy jadą do Polski, bardzo często zauważają, kurczę, jak tam jest cicho. E, wiesz, że ktoś rozmawia przez telefon, dobra, ale oddzwonię później. Bo nie, nie chcesz robić problemu komuś innemu. Jednak ta empatia u nas jest trochę na wyższym poziomie.
Ja pamiętam jeden odcinek podcastu, nagrywałem go z Jerzym, który jest handhaverem tutaj w Holandii, czyli powiedzmy odpowiednik polskiego strażnika miejskiego.
Mhm. Mhm.
I on, pamiętam, powiedział taką rzecz, że jemu najbardziej przeszkadza w Holendrach to, że bekają i pierdzą.